Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na porannym live'ie. Przepraszam za małe opóźnienie, to ostatni live w takiej formie w tym roku. Mam nadzieję, że... Proszę, nawet jest coraz dużo na komentarzach, aż się zaskoczyłem. Dlatego cieszę się tym bardziej. Mam nadzieję, że to, że dobrze przeżyliście święta i ten czas świąteczny był dla was takim czasem radosnym, pełnym nadziei. Tego sobie życzyliśmy przed świętami. Tym bardziej czas teraz wdrożyć to w życie. Nowy tydzień, nowe wyzwania, chociaż na horyzoncie Sylwester inny niż zazwyczaj, to warto, żebyśmy rozpoczęli ten tydzień w właściwy sposób. Za tydzień w poniedziałek ruszamy zupełnie nową serią live'ów. Jak ktoś ma nowy Planomax na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, to wie, że w poniedziałki będą live'y tematyczne, trochę dłuższe, o godzinie szóstej rano, czyli przesuwamy godzinę o pół godziny do tyłu wcześniej. Ale tak pomyślałem sobie nawet dzisiaj rano, że to jest tak bożonarodzeniowo, bo nie wiem, czy wiecie, ale dwudziestego piątego grudnia bardzo często podaje się jako datę mm, przyjętą przez chrześcijan jako dzień świętowania Bożego Narodzenia z faktu, że w tym czasie obchodzono uroczyste święta ku czci Boga Słońca. To nie do końca jest prawda. To jest trochę taka zbieżność wydarzeń, ponieważ tego dwudziestego piątego grudnia, kiedy chrześcijanie rozpoczęli mniej więcej świętować Boże Narodzenie, w tym podobnym czasie zaczęto czcić Boga Słońca. No i to oczywiście teologicznie fajnie się nakłada, bo można pokazać, że tym nowym Słońcem jest Jezus Chrystus, ale bardziej chodziło o fakt tego, że mamy wtedy początek dłuższego dnia, to znaczy noc zostaje pokonana, bo przychodzi światłość. Noce są coraz krótsze, dlatego też obrano tą datę jako początek Bożego Narodzenia. No i my też postanowiliśmy, że zaczniemy ten rok idąc za tą teologią Bożego Narodzenia i będziemy wcześniej zaczynać, bo przecież dzień też będzie zaczynał się wcześniej. Także witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie w tym poniedziałkowy, ostatnim roku live. Ostatni live w tym roku, w ostatnim poniedziałek tego roku, dwudziestego ósmego grudnia, dzisiaj święto świętych młodzianków, męczenników, czyli odwołanie do tradycji, że w czasie, kiedy narodził się Jezus, Herod wściekły na to, że nie może dopaść nowego króla, dokonuje rzezi wszystkich niemowlaków. Tak, tak naprawdę to trudne, trudne święto.
Bo pokazuje nam, że już od samego początku Jezus nie ma spokojnego życia, tylko jest w przestrzeni takiego odrzucenia przez świat. Tym bardziej potrzeba, żebyśmy byli ludźmi nadziei i ludźmi radości, którzy wchodzą w ten nowy dwudziesty pierwszy rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok z nadzieją, z radością, pomimo tych różnych zewnętrznych zawirowań, które nas dotykają. A dzisiaj cytat z Dawida Gacka. Pozdrawiam Dawida, widzę, że jest w komentarzach obecny, czyli ogląda nas. Nawet tutaj um, animuje czat na grupie. Bardzo się cieszę. Dawid mówi tak. To myślę, że taki dobry cytat na koniec roku i początek nowego. Warto się jemu przyjrzeć, ale do, do tego za chwilkę dojdziemy. Dążymy często tylko do tego, by przetrwać, a nie do tego, by się rozwijać. Myślę, że to jest dużo, myślę, że jest dużo prawdy w tym cytacie, w tych słowach Dawida, że nasza postawa często jest taka, żeby przetrwać, przeżyć, żeby jakoś od poniedziałku do piątku wytrwać do weekendu. Często tak mówią ludzie, że byle do weekendu. Ten weekend zaczyna się już w piątek, po to, żeby jakoś nam umilić fakt, że przetrwaliśmy ten tydzień. I często może się, i możemy się złapać taką postawę, właśnie nastawienia na przetrwanie, czyli tylko i wyłącznie pewnej konsumpcji życia i troszczenia się o pewne potrzeby, które są bieżące, po to, żeby mieć poczucie, że jakoś idzie do przodu. A kiedy już przychodzi ten czas odpoczynku, często to jest taki czas, w, której, w którym odpuszczamy sobie wszystko, w którym nie ma przestrzeni na, jakoś, na jakiś rozwój, na, na, na wzrost, tylko jest potrzeba odpoczynku, która często jest wykorzystywana w taki sposób bardzo pasywny. Zresztą myślę, że święta to są też takim okresem, który możesz sobie zobaczyć, jak go przeży- jakie przeżyłeś, na ile rzeczywiście w te święta potrafiłeś odpoczywać w taki sposób aktywny, rozwijać się, a na ile to był taki czas, no w końcu luz, odpoczynek, yy, śpię ile wlezie, chodzę spać mega późno. Ja wprawdzie w te święta spałem ze dwa razy do godziny dziewiątej, co jest jakimś takim chyba rekordem życiowym w moim życiu. Ale bynajmniej nie dlatego, że stwierdziłem, że mogę sobie spać ile wlezie. Tylko po prostu potrzebowałem ten sen nadrobić trochę i miałem jeszcze trochę wieczornych obowiązków rodzinnych różnego rodzaju.
Ale tak czy inaczej, myślę, że jak patrzymy na ten rok, ja patrzę sobie z perspektywy dwa tysiące dwudziestego roku i wiem, że są takie momenty, w których po prostu chciałem przetrwać. No właśnie, jak, się, jak nie przetrwać, to co? No to, to rozwijać się. Tak naprawdę zobaczcie, my jesteśmy powołani do nieustającego wzrostu. I czasem możesz być już zmęczony taką narracją. Rozwijaj się, rozwijaj się, wzrastaj, rozwijaj się. Ale wzrost wcale nie oznacza pęd. Wzrost wcale nie, nie oznacza ciągłe przekraczanie wszelkich możliwych granic, ciągłe stawanie w, wobec wielkiego wyzwania. Wzrost to jest postawa, w której szukam w moim życiu takich momentów, takich chwil, które mogą powodować zmianę na lepsze. Wzrost też jest czymś, co się dzieje. To znaczy, zobacz, ty zawsze wzrastasz w sensie negatywnym lub pozytywnym, to znaczy rozwijasz się. A może nawet inaczej trzeba powiedzieć, zawsze się rozwijasz, ale nie zawsze wzrastasz. No bo tacy jesteśmy. Żyjemy w świecie, który się zmienia i my sami też podlegamy ciągłym zmianom. I takim biologicznym, które dostrzegamy każdego dnia, chociaż ponoć mężczyźni ich nie dostrzegają, albo dostrzegają za późno. Ale to przynajmniej widzisz po swoich dzieciach. Ja na przykład widzę po moich dzieciach, jak się rozwijają i jak czas się zmienia. Myślę, że to jest taki fajny papierek lakmusowy tego, jak patrzę na rzeczywistość, bo tak ze swego punktu widzenia pewnie byłoby mi trudno czasem dostrzec ten rozwój, bo przed samym sobą tak bardzo się dynamicznie nie rozwijam w moich oczach. No ale jak patrzę na moje dzieci, to dostrzegam, jak szybko to wszystko się zmienia. Więc zmieniamy się biologicznie, zmieniamy się yy, ze względu na relacje, sytuacje, w których jesteśmy. To wszystko powoduje w nas jakąś zmianę, jakiś rozwój. No i pytanie, czy to powoduje wzrost. I teraz ten nowy rok, który nam się zbliża, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w naszej pracy w ramach klubu Magis właśnie będzie miał taki prosty cel, czyli chcemy się rozwijać, by wzrastać. I po to będziemy mieli te poniedziałkowe spotkania o szóstej rano, tematyczne. Będziemy zastanawiać się, jak, jak radzić sobie z kryzysami, jak radzić sobie z krytyką, jak, jakie działania podejmować. Przed nami też kilka bardzo ciekawych wydarzeń, w tym za parę miesięcy duża konferencja, kolejna, druga konferencja mm, dla mężczyzn, powołań do przywództwa w temacie działania. To wszystko po to, żebyśmy się nauczyli z rozwoju wyciskać wzrost. Ale to pierwsze wymaga tego, byś zmienił tą postawę z przetrwać na rozwijać się. Ta postawa przetrwać, ona jest taka bardzo mocno w nas instynktowna.
Wprawdzie nie żyjemy w świecie, w którym musimy walczyć o ogień, dach nad głową, o wodę i walczyć z różnymi zagrożeniami takimi zewnętrznymi, które przychodzą i czyhają na nasze życie każdego dnia. Ale ten instynkt przetrwania jest w nas bardzo silny i bardzo łatwo wpadamy w taką monotonię życia i pęd życia, w którym chodzi właśnie o przetrwanie, zapominając o tym, że jesteśmy wezwani do wzrostu, który rodzi się z rozwoju, który jest obecny. Chciałbym Cię zachęcić dzisiaj bardziej, żebyś się zastanowił nad tym, patrząc z perspektywy tego roku, bo ten, ta końcówka roku to dobry czas na podsumowania. To dobry czas, żeby zobaczyć, jakie postawy, jak wyglądał ten rok, może przeżyć sobie Planomax, ten poprzedni, jak miałeś, jeszcze poprzedni, jeszcze, jeszcze poprzedni, bo przecież za nami już cztery kwartały dwa tysiące dwudziestego roku. I zobaczyć, jaka była w tobie postawa. Planomax, myślę, że jako narzędzie, zdajemy sobie z tego sprawę, że jest takim narzędziem, które nieustannie pokazuje nam, że jesteśmy zaproszeni do rozwijania się. I czasem jest dla nas takim wyrzutem, czasem jest takim miejscem, w którym widzimy puste kartki i mamy poczucie, coś nam nie idzie, coś nam mija. Ale jednak jest takim przypominaczem, mówiącym o tym, że jesteś zaproszony do rozwijania się. Już odwoływałem się do tego fragmentu z Ewangelii, ale powtórzę to jeszcze raz. Kiedy Jezus mówi, bądźcie doskonali, tak jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski, który nas zaprasza do tego, byśmy się rozwijali. Zresztą droga do świętości jest tą drogą rozwoju, jest tą drogą przemiany, przeobrażenia wewnętrznego, transformacji. Jest miejscem, w którym ja jestem zaproszony do tego, żeby skorzystać z okazji, by wzrastać. Zatem jak wyglądał twój rok? Co było największym rozwojem, wzrostem w tym roku? Co ci zabrakło? Przeżyj sobie tygodnie z Planomaxa, podsumowania tygodni, gdzie patrzysz sobie, czego będziesz unikał, jak wyglądała twoja praca z emocjami, jak wyglądała twoja praca w tej przestrzeni związanej z tymi trzema obszarami rozwoju, jak to wszystko wyglądało, bo to ci pokaże też, czy potrafisz z tego rozwoju, który w twoim życiu jest obecny, korzystać, czy jednak masz sobie postawę byle przetrwać, byle do piątku. No teraz w tym tygodniu trochę łatwiej, bo byle do piątku się nie uda, bo my teraz w piątek mamy nowy rok, więc już wcześniej pracę skończymy. Ale nie, chyba w Sylwestra jeszcze pewnie wszyscy pracują. Tak czy inaczej, podsumuj sobie ten rok, zobacz, jak to wyglądało, zobacz, czy w tobie jest ta postawa roz-, rozwoju, który ma powodować w twoim życiu wzrost, byś był lepszym mężem, ojcem, lepszym mężczyzną, lepszym człowiekiem. To jest mega, mega ważne. A my spotykamy się czwartego stycznia na pierwszym live'ie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym o godzinie szóstej rano.
w nowym temacie. Będziemy w tym tygodniu Was jeszcze do tego zapraszać. No i mam nadzieję, że też w nowym składzie, no bo dzisiaj to pewnie są ci najbardziej wierni, którzy mm, zaraz po świętach się pojawili, także też Was bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję, cieszę się, że tutaj z nami jesteście. Pomódlmy się, bracia, jeszcze na koniec, by ten ostatni tydzień nowego roku nie zmarnować. Czasem na ostatniej prostej można pewne rzeczy podgonić i pójść do przodu, więc nie zmarnuj tej końcówki roku. I to będzie też taki czas, w którym będziesz mógł wyciągnąć wnioski na ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panu, oddajemy Ci ten czas, który nam dajesz, dziękując też za ten miniony rok, za wszystkie łaski, które nam wyświadczyłeś, za Twoją obecność w naszym życiu, w naszych działaniach. I chcemy Cię prosić, byś pomógł na, nam spojrzeć na ten rok we właściwy sposób. Byśmy potrafili z tego czasu, który nam dałeś, wyciągnąć wnioski, byśmy potrafili patrzeć też na ten czas, który nam dałeś z Twojej perspektywy. Stanąć w prawdzie przed tym, co było słabe, niedoskonałe, niewłaściwe, a jednocześnie dostrzegać te wszystkie momenty, w których Ty, Panie, przychodziłeś ze swoją łaską, a my byliśmy gotowi i potrafiliśmy z tą łaską współpracować. Oddajemy Ci też, Panie, ten nowy rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który się zbliża. Oddajemy Ci wszystkie nasze niepokoje, obawy związane z tym nowym rokiem i prosimy Cię, byś wlewał w nasze serca nadzieję. Nadzieję na ten nowy rok, który nam dajesz, jako nowy czas łaski, który dla nas przygotowałeś. Bo Ty, Panie, zawsze jesteś krok przed nami. Ty, Panie, zawsze dajesz nam potrzebne łaski, zanim je o nie poprosimy. Prosimy Cię, naucz nas korzystać z tych łask, które nam dajesz. Byśmy potrafili te wszystkie szanse, które nam dajesz w tym nowym roku, wykorzystać na Twoją chwałę. Zawierzamy Ci też na, na, na koniec tego roku naszych bliskich, nasze rodziny, wszystkich tych, których postawiłeś na naszej drodze. I prosimy, Panie, byś miał nas wszystkich w swojej opiece, ale nade wszystko, by Twoja wola realizowała się w naszym życiu. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławionego dnia, bracia, i zapraszam do podsumowań dwa tysiące dwudziestego roku i widzimy się za tydzień o godzinie szóstej zero zero. Błogosławionego dnia, błogosławionego tygodnia. Do zobaczenia z Bogiem.